A my witamy Państwa bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Z nami już są Ewelina i Rafał. Cześć, witamy
Dobry.
Witamy.
serdecznie. Salon w Pikselowe Kwiaty zawitał do nas, do studia w Kupcu Poznańskim. Powiedzcie mi od Ciebie, Rafał, może zacznę, w ogóle jak już długo na naszym poznańskim rynku istnieje salon w pikselowe Kwiaty?
Rynku. Jakby Salon Pikselowe Kwiaty istnieje od 5 grudnia dokładnie. Działaliśmy internetowo, aż do momentu spotkania się z właścicielem Bistoru, który nas zaprosił i jakby z nami współpracuje obecnie. Dostaliśmy przestrzeń, w której działamy, mamy własny sklep. Działamy jako właśnie sklep z odzieżą używaną, vintage'ową oraz jakby wspieramy młodych projektantów i sprzedajemy ich wyroby.
Mhm. Jak to było, że właśnie Bistor zainteresował się Waszymi projektami, Waszą odzieżą?
Bistor znalazł nas na Altanach Studenckich w Starej Rzeźni, gdzie mieliśmy właśnie stoisko i poprzez nasze wyjątkowe ciuchy, które mamy na swoim jakby dziale, padło pytanie, a co by było, gdybyście mieli u nas jakby sklep i prowadzili go u nas jakby w przestrzeni. I pierwsze spotkanie, drugie spotkanie, trzecie spotkanie i doszliśmy do porozumienia i obecnie tam działamy i współpracujemy. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni.
A powiedzcie, kim są klienci waszego sklepu?
Mhm.
Klienci. Klienci trafiają się różnie. Najwięcej jest bardziej jakby klientów młodszych, troszeczkę mniej starszych. Dużo bardzo dojrzałych kobiet przychodzi do fryzjera i przy okazji zahacza o butik.
Czyli tak naprawdę wszyscy są klientami.
Wszyscy. Wszyscy.
Każdy, kto chce wyglądać
Tutaj bez względu na
Tak,
oryginalnie, prawda?
wiek.
oryginalnie i szuka czegoś innego, czego nie ma w sieciówkach, tak?
Mhm. No więc właśnie, już Rafał, wspomniałeś o sieciówkach. Dlaczego wy się wyróżniacie? Dlaczego teraz uważasz, że jest taka moda na te vintage shopy, a nie na sieciówki, tak? Coraz bardziej się od sieciówek odchodzi.
Jakby są osoby, które nie lubią wyglądać jak inni, tak? Szukają czegoś, co jest unikatowe, ale zarazem jest uniwersalne i mogą tak jakby kompletować z różnymi jakby fasonami, strojami, kolorami. I jest wiele jakby rzeczy, które są gdzieś pochowane po kątach u kogoś w domu. Są to po babci ubrania, które można przerobić, po mamie. I jakby te ciuchy nabierają jakby nowej wartości i nowego życia po przerobieniu i są jakby większym zainteresowaniem niż sieciówki, które jakby idzie się i każdy ma ten sam t-shirt na ulicy i dostajemy wszyscy jakby małej zgryzy, widząc
Mhm.
Powiedzcie mi, czy przychodząc do Was możemy liczyć na pomoc, że pomożecie dobrać?
to. Oczywiście tak, oczywiście.
My zawsze staramy się pomóc dobrać jakąś odpowiednią rzecz, żeby pasowało i zarówno jakby do wieku, ale też do
To jest...
Różne do sylwetki.
jakby jakiejś, no, do sylwetki, do zainteresowań, do charakteru. Zawsze u nas jest bardzo przyjazna atmosfera. Zawsze, nie wiem, Rafał czasami gotuje obiady, <laughs> więc
<laughs> Więc można coś zjeść.
No proszę, to jest nietypowy butik.
można się czasami załapać.
<laughs>
Więc można coś zjeść, wypić jakieś drinki lub jakieś koktajle, herbaty, kawy, przeróżne.
Mhm.
A skąd bierzecie ubrania? Czy to wy wyszukujecie, czy...
No więc właśnie, to jest bardzo ciekawe, tak?
Więc jakby powiedzieć, jest to...
A, no zawsze.
Jeżeli od młodych projektantów, to wiadomo skąd,
Tajemnica firmowa.
Tak.
a jeżeli chodzi o vintage'owe, to mamy swoje jakby
Tak, tak.
Aha.
To są sekretne źródła, o których nie wolno mówić głośno, bo Wtedy już jesteśmy wiarygodni.
sekretne źródła.
Ale powiedzcie mi, czy młodzi projektanci mogą się też do Was zgłaszać?
Tak, jak najbardziej.
Oczywiście. Aha.
Jakby jesteśmy otwarci na wszystkie propozycje, czekamy, sami też piszemy do różnych młodych projektantów i starszych, i tych bardziej znanych, i mniej znanych.
Czy wy pobieracie tutaj jakąś opłatę, czy to jest na zasadzie współpracy, barteru?
Jakby
Jak to wygląda?
z każdym indywidualnie, tak? Niektórzy opłaty, niektórzy może ciuchy dla nas osobiste dostajemy, jakby na takiej zasadzie też, różnie.
Mhm.
A powiedzcie nam, jakie marki można spotkać w sklepie?
Marki.
Przede wszystkim mamy Mr. Google and Mrs. Go, torebki Makobax, które są przepięknie wykonane z taką dbałością o detale, że nie idzie się do niczego przyczepić.
Czyli nie tylko są ubrania, ale także dodatki, tak?
Nie, są różne dodatki, buty.
Biżuteria od Aleksandry Przybysz, tutaj mam bransoletkę.
Buty też są? Tak.
O, super, tak trochę w klimatach orskiej, prawda? Ta bransoletka.
Tak, troszkę tak, ponieważ Aleksandra wygrała Art and Fashion Festival w Starym Browarze i wtedy pani Ania Orska prowadziła tam warsztaty, z tego co pamiętam. Mamy również biżuterię i torebki od OND. Mamy też ręcznie szyte torebki oraz teraz nawiązaliśmy współpracę z Magpie, która robi ciuchy.
A co jest takim waszym hitem, że faktycznie czujecie, że to się sprzedaje najbardziej? Czy właśnie są to te torebki?
Torebki szyte, tak.
Torebki oraz Girl Division, czyli dwie dziewczyny z Poznania, które robią super leginsy i nie tylko.
Z motywami.
Leginsy będziemy mogli później zobaczyć, prawda?
Tak, oczywiście.
Oczywiście.
Przynieśliście ze sobą.
Mamy ze sobą całe stylizacje, także do tego za chwilę powrócimy, ale tak jak mówiłam wcześniej, tych vintage shopów jest coraz więcej u nas w Poznaniu, tak?
Tak, oczywiście.
Mamy Nunę, jest Priscilla. A powiedzcie mi, jak wy tutaj się wyróżniacie? Czy te vintage shopy między sobą rywalizują, czy wręcz przeciwnie? One się w jakiś sposób wspierają i dbają o klientów?
Jest to... Właśnie bym powiedział, że właśnie wymienione tutaj vintage shopy są raczej przyjacielskie, na przyjacielskich stosunkach i powiedzmy wymieniamy się odzieżą.
Tak, dokładnie. My się wszyscy znamy, jakby współpracujemy nawet ze sobą, często ze sobą rozmawiamy, spotykamy się, więc żadnej konkurencji nie ma, zwłaszcza że my jako jedyny vintage shop chcemy rozszerzyć naszą jakby działalność o dział męski, który będzie dosyć zasobny, obszerny.
Obszerne.
Tak.
A dobra, mamy teraz vintage shop, który jest na miejscu. Mówiliście, że zaczęliście, z tego co pamiętam, mówił Rafał, sklepem internetowym.
Tak.
Czy on nadal funkcjonuje?
Nadal funkcjonuje.
Wszystko?
Można kupić wszystkie wyroby, wszystkie rzeczy przez internet. Jak ktoś nie ufa nam kontowi, możemy wstawić na Allegro i kupić przez Allegro. Jakby też nie ma z tym problemu.
A co kiedy klientka jest bardzo wybredna, chce coś sobie u was zamówić? Czy coś takiego też istnieje?
Mhm.
Zamawiamy, umawiamy się, co to ma dokładnie być i wtedy
I wy szukacie tego dla niej,
Tak.
wy tego szukacie,
tak?
Tak, bez problemu.
ściągacie to do nas.
Tak jest z torebkami, że ktoś sobie właśnie zamawia dany wzór torebki, dany materiał i z tego są wykonane i wysyłane paczką.
I teraz jeszcze ostatnie pytanie, zanim przejdziemy do naszych stylizacji. Jakie kolory teraz królują tego lata? Co jest największym hitem?
No wiadomo, że pastele przede wszystkim, mięta, pastele właśnie dokładnie, oraz jakieś tam kolor bloki, wiadomo.
Mięty, brudne róże.
No zawsze na lato są modne jakieś odważniejsze kolory, co nas bardzo cieszy, ponieważ my bardzo lubimy. <laughs>
Dużo kolorów fluorescencyjnych też.
I te jaskrawe, te neony są
Jaskrawe, oczywiście.
Neony.
teraz chyba faktycznie hitem.
Tak, neony bardzo.
Dobra, wobec tego my Państwa zapraszamy teraz na króciutką przerwę, a tuż po przerwie, moi drodzy, zaczynamy ze stylizacjami.